Nie, moja córka!
Chodź, babuniu. Pokaż, na co cię stać. Teraz ty! Potem reszta twojej ukochanej rodzinki.
Odczep się od mojej rodziny!
Weasleyowie to śmiecie!
Cześć jesieniary, z tej strony Poziomka i największy koks z uniwersum Harry'ego Pottera, czyli Matka Weasleyów.
Drętwota!
Tak. To nic nie da. Czym ona mnie atakuje? Dobra. Dobra.
Wyłaź!
Sam wyłaź. Dobra. Teraz wiem już co i jak.
Pokaż się!
Pokaż się i nie chowaj się tak. W końcu się zjaw. Mhm. I co? Aha.
Lepiej podnoś nogi!
W sensie, o nie. Piątka, piątka, piątka. O, ja chciałam ten! Ja myślałam, że ja zaklęcia muszę użyć.
Pożałujesz dnia, gdy uciekłaś z Azkabanu!
Co?
<laughs> Nie, to ty pożałujesz!
Ale o co chodzi? Pogubiłam się.
Drętwota!
Już wszystko chyba wiem. No to spoko. Myślałam, że będzie ciężej. O matko.
Kochanie!
Tu się skryła.
Ty miewa mały Fred. Nadal nie z nami?
Dwójka? Ja chcę wiedzieć, jaki przycisk. A nie.
Głupia babo!
Ty głupia babo.
Zamknij twarz!
Zamknij twarz. Ja powiem tak, ja pamiętam chyba w oryginale ona tam mówiła brzydsze słowa.
Juhu!
Ale nie mogli tutaj tego dać. Chociaż tutaj chyba używali jakichś brzydkich słów wcześniej. Co byłam taka wow.
Co ty robisz?
Ale nie wiem. Hehe. Bęk.
Już nie tkniesz Moich dzieci!
Mic drop. O, no i kozak. No i ładnie pozamiatane. Ocieram rączki, moi drodzy. Po prostu wytarte ręce. O, czy teraz będzie skok na główkę z Voldemortem? To już ten moment? No, spoko. Ostatnia walka Voldemorta. Dobra, to jest ten moment. Walcz. O matko, on jest wszędzie. Znajdź go!
Wciąż tu jestem, Tom!
No nie.
Wyznam, że to mnie rozczarowuje.
Inni cię zdradzą.
<laughs>
Snape był tylko pierwszy.
Więc też zostaną zniszczeni.
O ty gadzie. Mu to coś robi? O. <laughs> Od niego to się odbija? Nie rozumiem. Dziwne to.
Nie masz kogo użyć jako tarczy, Harry.
Nie. No. Nie mam gdzie uciec. Gdzie ty chodzisz, Voldemort? <laughs> Jaki śmiech. Jaki słodki śmieszek. He. Zabolało, co? Ty, ja się mogę chyba teleportować. Czekajcie. A nie, to on sam się teleportował, okej.
Już się nie ukryjesz!
Mam to gdzieś. Tu się skrył.
Confringo!
Chyba dam temu w ogóle odcinkowi jakiś chwytliwy tytuł. Bo doszłam do wniosku, teraz jak sobie tak gram, że to jest taki dosyć ważny odcinek Harry'ego Pottera.
Daleko zaszliśmy, ty i ja, a teraz musisz przegrać!
Nie muszę, ja nic nie muszę.
Dumbledore był głupcem, ufając ci!
Dumbledore. Spoko. Ja też. Też mu ufałam. Trudne sprawy. Co to? Aha, źle kliknęłam. A nie, nawet spoko. Hehe, <laughs> łaskotki. Gili gili. Hurra! Dawaj, Harry. Teleport. Here.
Można cię pokonać.
Da się.
Sądzisz, że można mnie jakoś zranić?
Wykonalne, moi drodzy, wykonalne. Po prostu już te szachy czarodziejów z pierwszej części były trudniejsze w pierwszej części niż ten, <laughs> niż teraz Voldemort.
Expulso!
On jest taki dosyć łatwy do pokonania, z tego co widzę.
Albo bazyliszek, matko. Ja przeszłam bazyliszka, moi drodzy, na resztce życia. Po prostu rysce, że jeden cios i nie żyje. Taka była moja pierwsza potyczka z bazyliszkiem.
Dokąd teraz pójdziesz, Harry? Nie masz już dokąd uciec!
Ja cię już pokonałam?
Zabiłeś moich rodziców!
I wielu, wielu więcej, Harry!
Ej! Nie podoba mi się to. <laughs> Ła, spadłem! O, dzięki. W sumie powinienem być wdzięczny. Uratowałeś mi życie.
Czemu ty żyjesz?
Bo mam coś, dlaczego warto żyć.
O. Taka magia.
Miałeś rację. Czarna różdżka cię nie posłucha.
Należy do mnie. Zabiłem Snape'a!
Różdżka nigdy nie należała do Snape'a. Zakończmy to tak, jak zaczęliśmy. Razem.
Bang! I będzie sru. O, różdżka. Jak fajnie.
Mówiłem, że ci się nie przyda.
<laughs> I to zwolnione tempo głosu. Mówiłem, że ci się nie przyda transformacja w Hulka. O, znaleźliście w końcu, przydaliście się na coś. <laughs> Przyjaciele. Na szczęście Neville 300 IQ ogarnia dookoła wszystko. O, czekajcie, muszę chwycić myszkę, akurat przecierałam ręce. Ej, ale ja też bym chciała walczyć. Czy ja mogę... Chcę mieć jakikolwiek quick time event. No, dziękuję. Mam coś klikać? Ruchu... Aha. Klikam. Nie wiem, czy powinnam klikać, ale no. Dawaj, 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 dawaj. Uuu, Naruto. Uhu. Naruto! Chory, dawaj, dawaj, dawaj. Ty gadzino. Aha, czyli chodzi... Dobra, czyli chodzi... Muszę klikać? Tak, muszę klikać, kurde. Chyba. Nieważne, dam radę. Będę trzymała wiązkę światła tak blisko. Tak blisko jak ja. Nie był ciebie nikt tak. Aha, ja jeszcze w dół mogę, zapomniałam. Zapomniałam, że ja mogę nisko. <laughs> Dawaj, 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 wyżej. I teraz ta. Dawaj, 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 dawaj. O, tak. O, tak, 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 tak. Teraz przestaję klikać, zobaczymy. Może nie muszę klikać. Nie muszę. Nie wiem, czemu mi się wydawało, że szło mi lepiej, jak klikałam. Nieważne. Wydłużam odcinek, ok? No. Przynajmniej mam quick time event.
Tutaj wiecie, precyzja i te sprawy. Ua. Dziękuję. Nadal. A wszyscy się patrzą. Patrzcie, jaka jazda. Chyba tak ma być. Ej. Dawaj go, Harry. Dawaj go. Tu, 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 tu. A nie, muszę to wyśrodkować. No, środkujemy pięknie. Wow. Jaka rozruba. Rozruba Hogwartu. Znaczy już jest rozwalony, ale wiecie, o co chodzi. Ja tego nie remontuję. Katarzyna Dowbor się tym zajmie. Wyremontujemy wam Hogwart. Dzięki, Kaśka. <laughs> Wyobraziłam sobie, jak ona z tą ekipą wchodzi. Naprawdę. I need to see that. No ile można. Już mnie nudzi ten quick time event, ale przynajmniej go mam. Jeszcze będzie trzeci raz na pewno, bo to tak zawsze działa. Nie? Nie? To się zaskoczyłam pozytywnie. Ach. Harry osłabł. Wow. Ale urwał. Szybko poszło. Już ranek.
Nie zostawiamy tego miejsca w lepszym stanie niż je zastaliśmy, co?
No.
Czemu nie chciała go słuchać? Czarna różdżka.
Gdy Voldemort zabił Snape'a, sądził, że zdobył różdżkę, ale ona nigdy nie była Snape'a. To Draco rozbroił Dumbledora. Od tej pory różdżka go słuchała, dopóki ja nie rozbroiłem Draco.
Ale to znaczy...
Że słucha mnie.
Dam, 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 dam. Oczywiście, jak mogło się to inaczej skończyć?
I co powinniśmy zrobić?
O, Elix. Vinted. No, pewnie. Ech. No, można i tak. Po prostu Harry stwierdził, że nie ma co. Nie ma co. Nie ma co być najsilniejszym graczem w tej grze. Ej, ciekawe, czy jak się sklei taką różdżkę, to czy ona potem działa. Interesting. O jacie, to jest ta
Chodź, Albusie.
słodka scena.
James jest już w pociągu. Lili, mówiłam ci. Do Hogwartu idzie się dopiero po ukończeniu.
Ale mam ciary na rękach.
Niedługo wsiądziesz do tego pociągu razem z Rose, Hugo.
Mają jeszcze na to sporo czasu, Ron.
Hugo.
<laughs> Miejmy nadzieję, że w Hogwarcie będzie mniej się działo niż za naszych czasów.
No.
Ciężko stwierdzić. Ej, a mogliście pokazać Draco. Smutno mi teraz. Lecimy do Hogwartu, jedziemy. Oj. Hu, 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 moi drodzy. Bardzo dziwnie się czuję. Mam, kurde, dreszcze. Mam ciarki. Ej, naprawdę mam ciarki na rękach, nogach, bo czuję się, jakby pewien epizod w moim życiu tak został zakończony. Bo kurde, zaczynałam tę serię, kiedy miałam 14 lat. Byłam w drugiej gimnazjum. Był listopad. A grałam w ogóle pierwszy raz w tę grę mając lat 11 i marzyłam, żeby po prostu, wiecie, nagrać cokolwiek na YouTube. Tę grę, czyli ogólnie całą serię z Harry'ego Pottera, bo w tę grę gram pierwszy raz w życiu. Że insygnie, nie? Ale powiem wam, że nawet mój ton głosu i głośność poszła w dół, bo mam takie wow, czuję taką nostalgię i wiecie, ja mam teraz 22 lata, jestem na studiach i czasem się śmieję, jak oglądam sobie te moje stare filmy na YouTube i mówię, że chciałabym robić w dubbingu, być aktorką, być w szkole filmowej. No i powiedzmy, że w szkole filmowej jestem. Z dubbingiem coś tam powoli się udaje. Teraz mam troszkę gorszy czas, ale tak samo jak wtedy, kiedy zaczynałam grać w Harry'ego Pottera. I to jest takie wow. To jest dziwne, to jest tak dziwne. Ale może wyjdzie coś z tego pozytywnego. Ale naprawdę powiem wam, że zostanę z wami jeszcze trochę na tych napisach, bo kurde, jak myślę o pierwszej części Harry'ego Pottera, to przypominam sobie mnie w tej drugiej klasie gimnazjum, która wracała sobie często z szkoły i miała następnego dnia egzaminy, nie egzaminy i albo uczyła się od razu po szkole, żeby wieczorem nagrywać, albo na odwrót. Potem była Komnata Tajemnic i ja wtedy zaczęłam ją nagrywać, kiedy wróciłam z obozu z Łeby. To był jeden z lepszych obozów w moim życiu i było wtedy też tak super i dopiero była druga część, moja ulubiona chyba, jeżeli chodzi o gry. Następnie wiem, że tego Więźnia Azkabanu zaczęłam w drugim semestrze trzeciej klasy gimnazjum i to był też bardzo dobry dla mnie czas. Byłam wtedy bardzo blisko z moimi kumplami z mojej ulicy i często kojarzę, że jeździliśmy do kina w maju, kiedy ja chyba też jeszcze Pottera nagrywałam i bardzo szybko mi się nagrywało tę część. Potem Miałam długą przerwę od Pottera na pewno. Bo ja chyba dopiero w drugiej liceum nagrałam Czarę Ognia i wtedy zaczynały się te coraz gorsze części. Bo Czara była nudna. Czara była po prostu nudna. Nie okłamujmy się. Ale to był wtedy czas, kiedy ja miałam chyba pierwszy raz w życiu złamane serduszko. Takie pół roku po złamaniu serduszka. I wtedy wiem, że gra w to mi bardzo pomagała. Tak. To był 2017, tak mi się wydaje, bo nie chcę mylić sobie lat. Ale tak mi się wydaje, że to był 2017. No i bardzo to przeżywałam i tak Harry Potter mi bardzo pomagał. Następnie była część piąta i to była klasa maturalna. I super mi się grało w piątkę w klasie maturalnej. Ja wtedy bardzo się skupiłam na dubbingu, samorozwoju. I to był bardzo dobry rok w szkole. I wiecie, właśnie te lata w szkole kojarzą mi się głównie z Harrym Potterem, dlatego że tam głównie wszystko działo się w szkole. A żeby było śmieszniej, kiedy tak jakby zakończyłam moją edukację, zaczęłam lecieć z szóstą, siódmą i ósmą częścią, kiedy oni tak troszkę już w tej szkole nie byli. Kurde, Harry Potter jak stworzył mi filmy, stworzyły mi też część mojego właśnie dzieciństwa. Tak gry, tak samo, tylko na ten czas okres szkolny. What's more, to jeszcze, że tak powiem, no książki, ja muszę się wziąć za książki. Jak była pandemia, to przeczytałam Kamień Filozoficzny, miałam się brać za resztę i potem się tak jakby skończyły te zakazy wychodzenia z domu, no i no, tak się odciągnęłam, ale Harry Potter to jest jednak cudowna seria. Jeżeli chodzi o te fantastyczne zwierzęta, to ja nie jestem zbytnie fanką. Obejrzałam pierwszą część, reszty mi się nie chce, ale mojej siostrze się podobało, ona lubi. Ale to nie dla mnie akurat, no nie dla mnie, ale nie mam nikomu tego za złe, każdy ma to, co lubi. Czy to jest koniec Harry'ego Pottera na tym kanale? Ja bym chciała powiedzieć, że nie. Bo ja mam świetne dwie części Lego Harry Potter. Ja je bardzo lubię. Ja je przeszłam obydwie na 100% i ja byłam pewna, że ja je nagram po Harry Potterach. Tylko że wiem, że jak raz chciałam odpalić 1.4, to mi komputer się wyłączał w jednym momencie. Tym samym. Tak jakby ścinało mi grę i było pyk i nie było. Ale może coś się teraz naprawiło, więc na pewno się postaram. Ej, ale fajnie, mogę sobie poczytać. Pan Marian Opania, kurde. Barbara Kałużna, ją uwielbiam.
<laughs> Tak, czytam sobie. Leszek Zduń, uwielbiam Leszka Zdunia. Anna Apostolakis, ja z nią pisałam, moi drodzy. Taka ciekawostka. Franek Boberek. <laughs> Dubbing postaci drugoplanowych. O, chcę zobaczyć. Adam Malecki. Artur Kruczek. A, bo to jest też ten po lewej, teraz <laughs> zobaczyłam. Muzyka. Ej, tak siedzę. <laughs> Fun Factor Janina. <laughs> Jak kopalnia w Libiążu. Pozdrawiam Libiąż. Ciekawe, ile tutaj jest osób, które znają kopalnię Janiny z Libiąża. Ciekawostka. Eric Garay, starszy dyrektor. No dobra, no ale co? Te napisy, coś będzie po napisach, czy nie? Bo aż jestem tak troszkę ciekawa, czy muszę kliknąć sobie spację, czy nie, bo się troszkę boję. Dobra, enter tam. A nie. O! <gasps> Dziękujemy za grę. To ja myślałam, że mam poczekać na napisy. No dobra. Ale to spoko, będzie dłuższy odcinek. I... O nie. O nie. O matko. To były też na konsolę, prawda? Ładne. Ciekawe. Na pewno bardzo ciekawe. Tym, tym. Ej, ładnie to wygląda. A ta gra też ma około tych 10 lat, to jest ciekawe, nie? Ej, milczę i to oglądam, bo jestem jak dziecko. Czuję się tak samo, jak oglądałam ten dokument na HBO o Harrym Potterze, pamiętacie, nie? O, już czwórka będzie, bo widzę, jak wyglądają. Czy ja chcę w ogóle komentować te ostatnie części? No wiadomo, że nie są jakieś takie wybitne jak pierwsze trzy, no ale co zrobimy? Oni myśleli, że robią lepiej, może już im się nie chciało. Chcieli trochę urozmaicić i zmienić rozgrywkę, no wiadomo, że te pierwsze były najlepsze, no nie oszukujmy się. No ale tak bywa. Przynajmniej historia domknięta. Ja się bawiłam dobrze. I ja na pewno dzięki temu zbudowałam sobie bardzo relacje z wami, dlatego że matko, tyle ile ja dostawałam wiadomości odnośnie tego, kiedy nagram Harry'ego Pottera. Wow. Było tego bardzo, bardzo, ale to bardzo dużo. Ekspercki? Okej. Tryb wyzwania, nie. Zobaczymy sobie tylko jeszcze na dodatki. Co to ja zdobyłam? Postaci.
Ale to... Czyli nie odblokowałam wszystkiego. Kurde. Ale co? Ja mogę sobie wybrać, kim chcę chodzić? Nie, dobra. Enter menu. No to chyba escape, coś mi się pomyliło. Dobra, muzyka. No dobra, nie udało mi się aż tak. 6 na 12, czyli połowa, okej. <sighs> Aż musiałam sobie wzdychnąć, wiecie, bo zamyka się pewien rozdział. Pewien rozdział się zamyka, ale o to tutaj właśnie chodzi, żeby móc pozwolić niektórym rzeczom odejść i zacząć nowe, bo tak działa w ogóle całe życie. Bo obstawiam, że kilkoro z Was dorastało na pewno z tą serią. Ja też dorastałam z tą serią. Razem dorastaliśmy i dalej będziemy dorastać. Na razie się jeszcze nie wynoszę z YouTube'a, z tego co mi wiadomo. Raczej mi się to chyba jeszcze nie zmieni. Uczucie dziwne, ale nie traktujmy tego jako smutek. Ja Wam na pewno chcę bardzo podziękować za to, że byliście ze mną podczas nagrywania Harry'ego Pottera, bo ta seria bardzo dużo u mnie zmieniła, naprawdę bardzo dużo u mnie zmieniła. I gdyby nie ona, myślę, że aż tak bym nie poczuła takiej jakby więzi z wami i takiego wsparcia, jaki dostawałam, kiedy nagrywałam na pewno pierwsze części, którego bardzo wtedy potrzebowałam. Także dziękuję wam, że ze mną byliście podczas całej tej przygody w Hogwarcie. Jeżeli seria wam się spodobała, to byłabym wam bardzo wdzięczna za skomentowanie oraz ocenienie jej, tego odcinka. Słyszymy się niedługo w kolejnych seriach. Do usłyszenia. No i cześć.